Potem poślę ci zdjęcie, jak zawinęliśmy mu żółtą taśmą buty i rzucaliśmy tak jakby bananami. On 20 razy szukał ich w szafie, no nie? Otwierał, zamykał, otwierał, zamykał. I się ciągle pytał, patrząc na swoje buty, gdzie są jego buty.
Mhm. No tak.
Co to jest gimbaza? To jest taki świat dla gimbusów, wiesz, ja już stamtąd wyszedłem.
Co myślisz o nowej postaci Zyrze? Co myślę o niej? Myślę, że ciekawe, wprowadzi świeżość.
No fajne
Wprowadzi świeżość, bo mi się strasznie podoba ten mechanizm tych turycików. Brakowało mi takiej postaci jak Heimerdinger, a Zyra chyba wydaje mi się, że będzie bardzo podobna, jeśli chodzi o... Ja też bym prosił o wciśnięcie do ramu. No dobrze, za godzinkę, dobrze? Ludziki, za godzinkę. Dobra, zobaczmy, co oni kupili. Kupili Amplify Ktona i Ruby Crystala, jeśli chodzi o Malzahara. O Warwicka tutaj
budki, resist, Vampiric Sceptera, 4 potki.
będzie raz Vampiri Sceptera, 4 potki, 1 na manę.
I jedno, tak.
Malzahar nie ma potków, także tutaj będzie troszkę dla niego, będzie musiał grać pasywniej. Zobaczymy. Myślisz, kto wygra? Nie lubię tak przesądzać. Zobaczymy.
Oczywiście, że Kazik, niech Kirek zginie. <laughs> Ale Kazik mi pisał, że kiedy napisałem mu, że ten wylosowało mu Qirexa, to napisał, że zrobiłem to specjalnie. Nie wiem, czy napisał to z obawy dlatego, że przegra, czy nie lubi z nim grać. Chyba nic w ogóle z nim nie grał, no ale...
Zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy.
Igor, pytałem się, co myślisz o tym Jace'ie. Moim zdaniem jest on dziwnym champem, bo zbyt bardzo polega na skillach. Jego autoatak jest niczym na początku, jedynie jego skille dają przewagę. No.
Jayce? Jayce jest bardzo mocną postacią. Ja...
I ja go nie widziałem, ja go widziałem raz w grze i miał staty 0-10.
Czemu normalnie nie banowali czempionów tylko na czacie? Ponieważ...
Takie są zasady.
Nie, ponieważ jest... Boże, jak to było na tym SL-u? Jak to...
Draftowy blind pick.
No, to jest blind pick ogólnie, nie ma w ogóle drafta.
Tylko no, banuje się postacie, których osobiście się nie.
Słuchaj, jeśli chodzi o Jayce'a, Jayce jest bardzo mocny, jeśli się go ogarnie. Wiesz, ja nienawidzę, jak ludzie mówią, ale ta postać jest słaba, nie? To jest takie do dupy gadanie. Jeśli się go ogarnie, to jest ta postać strasznie uniwersalna, bo ona może iść na każdą linię. Ma dobre przeliczniki z E na mili. Nie ma słabej postaci. No.
Prawda.
Osobiście ja go widziałem tylko raz, a wiesz, ludzie nie biorą głównie słabych postaci, na przykład Evelynn. Widziałeś kiedykolwiek Evelynn po tym nerfie? Bo ja tylko na Aramie.
Sądzisz, że KS istnieje? Oczywiście, że istnieje. A dlaczego ma nie istnieć? No przecież jak ktoś ma 2 HP i nagle podchodzi ci taki Panteon i skacze na niego. Dla mnie to jest KS, no. No ale oczywiście nie wypada tego jakoś podkreślać. Nazywając takiego Panteona ksicielem i report. Czy coś takiego.
OMG, Pantheon, KS, Report, Himplox.
KS. No.
Dziwi mnie, dlaczego LeBlanc dostaje nerfa. Jakiego nerfa? Ledwo co bufa dostała, już ma dostać nerfa?
Ale jak walczysz jeden na jeden i ktoś dobije, to więcej kasy dla teamu. No, w sumie coś w tym jest, no.
No, bufa. Ja nie krzyczę. Chwila, no to jak krzyczę, to muszę sobie tutaj trochę ściszyć.
Okej, zobaczmy, co się dzieje w grze. Zaskoczyłeś mnie, no. <laughs> Wiem, że jest więcej.
Szynek, jest już dobrze?
Jest... Dobrze, co tu się dzieje w tej grze? Jest 13 do 24 dla, jeśli chodzi o CS-a, dla Warwicka.
Co? Kliknij sobie J raczej. Ja mam 17 do 28.
O matko, faktycznie, prawda. Masz prawda, nieważne. Lol. Nie wiem, dlaczego tak mi się to spowolniło. Tak, jest prawda, 20 do 29.
Ogólnie nic się nie działo, no.
Nic się nie działo. To dobrze, że nic nie ten.
Na razie farm.
Tak. Także na razie pasywna gra. Zobaczmy, co z Goldem. 1764 do 1800. Do Warwicka.
Jeszcze trochę mówicie, ok.
A dla ciebie teraz jest bardziej AP czy AD? AD!
Teraz dobrze słychać, głośno, cicho. Bo ja mam ciągle problemy z tym mikrofonem, wiesz.
Teraz dobrze jest, Piotrek. Słuchaj, dla mnie to jest AD. I jeszcze powiem więcej, dla mnie to jest AD carry. Ja nim nie umiem grać inaczej niż na AD carry. <clears throat> Dla mnie to jest bardzo mocno AD carry.
Sejuani widziałem tylko wtedy, gdy była w rotacji, tak to nigdy. Wniosek,
Tak, a ze mną to co, nie grasz?
ludzie uważają, że jest słaba i nie potrafią nim grać. Milton, powiem ci Sejuani. Sejuani jest bardzo dobrym tankiem, który inicjuje teamfighty. Kiedy była w rotacji i jeszcze nie było tego bana darmowych postaci na rankedach i była właśnie Sejuani, to z nią dało się wygrać spokojnie grę, bo ona wchodziła, ultowała i totalnie koleś AD carry ginął. I wtedy cały teamfight był wygrany.
Ja ci powiem inaczej. Jest teraz meta, która nazywa się jak najbardziej ofensywny jungler.
Sejuani kompletnie się do tej mety nie nadaje. Bo to jest pasywny jungler, ona ma jungle strasznie wolną, nie ukrywajmy. I ona może później robić się mniej użyteczna niż inni, czyli junglerzy. Ale jest ogólnie bardzo mocna, bo ma CCK, który jest praktycznie nie do uniknięcia, nie można z tego nie trafić.
I ma wbudowanego tego, Frozen Malleta.
Czyli jeśli chodzi o ulta. I jest tak, dokładnie, to jest jednak bardzo dobry, dobry champion dla teamu, który potrafi, ma tak zwanego Broken Ultimate'a, który potrafi wygrać teamfight. Także nie mogę mówić, że Sejuani jest słaba, bo to jest bardzo mocna postać, tylko że jest po prostu pasywna, no. Okej, no strasznie jakoś pasywny nam ten mecz wychodzi.
No dlatego sobie rozmawiamy, nie? Jakby się coś działo, to tak by było. Okej, czyli Sejuani przed ultem jest kiepska, tak jak WW nie ma fenomenalnej dżungli. To jakie ganki ma Warwick przed ultem? Kiepskie w porównaniu z innymi dżunglerami.
O, jest, teraz się coś zaczyna, zobaczymy, poszła.
No tak, o, poszedł ult od Malzahara, Kazik.
Niestety nie na plamie. Poszła bariera jeszcze od pana Malzahara. No, na razie wygrał, niby to wyszedł na zwycięską pozycję. Czy kill jest zginienie? Uff. No.
Nie, nie, nie.
Okej, dobra, zobaczmy co tutaj. Dużo ludzi składa. Ojejku, spokojnie, nie piszcie mi tak dużo. Dużo ludzi składa Madrydy na Shyvanę. Myślisz, że to działa? Madrydy? Oczywiście, Madrydy. Madryt na Shyvanę? Nie, ja tam lubię tego. Słuchaj, Frozen Maleta, Witsenda, latarnię, no i dalej zależy od sytuacji. Do tego Arama trzeba mieć 30 level.
O, Kirek ultuje Kazika, czy coś będzie?
Tak, dokończę. Kirek ultuje, chase'uje go, zobaczymy, czy uda mu się to zabić.
Coś tam jest, Kazik bierze apteczkę.
Brakuje mu many, cofnie się, tak.
Tak, to było głupie.
Okej, dużo ludzi, do tego Arama trzeba mieć 30 level, mam 5, bo zrobiłem kąty. Nie, no dobrze, nie ma problemu, możemy się tam wpuścić. Znaczy wypadałoby mieć 30 level, bo.
Dobra, więc tak, tutaj Radio się pyta, czemu Tristana pod AP jest taka OP. Chcąc harasować Kassadina, na midzie zabiłem go. Był wśród minionów, a one wybuchy na niego. Jest overpowered, bo ma dobry przelicznik na tym swoim skoku i z ulta. A ten ult jest praktycznie co chwilę.
Co my tu mamy jeszcze? A. Po tym będzie jeszcze jeden mecz, tak, ostatni turniej.
Tak, to będzie Maszu versus Poke 1.
Znaczy na dzisiaj oczywiście. Myślisz, czemu Riot przecenił postaci na taniej? Bo jakbyś nie zauważył, ciągle wychodzą nowe i nie kosztują one taniej niż 6000 i może idą takim tokiem rozumowania, że może nie chcą przesadzić z tymi postaciami za 6000 i sobie je przeceniają.
Myszynek sobie zaklepuje miejsce na Aramie. <laughs> Okej.
Tak, tego myszynka tutaj trzeba go rzucić, bo on już wczoraj prosił, ale został wydymany.
No, wydymany.
<laughs>
Milton mówi, że Ocelot ostatnio grała Petristaną. Powiem ci, że ci ludzie tak jakby z wyżyn, nie? Ci high elo, to właśnie oni ustalają nową metę, no.
Poszło ulti od Warwicka, zobaczymy, czy tutaj nie, jednak nie będzie się odważył go tower dive'ować, ale jednak tak jak mówię, wiesz, tak jak myślałem, Warwick będzie tutaj miał zdecydowaną przewagę w lejcie od Malzahara. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy wierzysz, że każda postać, która teraz jest za 450, była za 6000? Ale czy wierzysz, że każda postać, która teraz jest... Nie rozumiem pytania kompletnie. Czy wierzę, że...
Ale dobra.
No.
No, mów, mów, mów.
Nie, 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 bo nie rozumiem pytania, jakoś źle to sformułowałeś.
To dobra, na czym ja skończyłem? Ja skończyłem na tym, że ludzie z high elo ustawiają nową metę. Zobacz, kiedyś był Alistar jako support i ktoś nagle zaczął grać nim w dżunglę. Potem cała masa ludzi zaczęła grać tym Alistarem w dżunglę i stało się to OP. I teraz jeden koleś zaczyna grać z Tristaną AP, to teraz większość ludzi też zacznie grać z Tristaną AP. Zobaczcie, teraz jest Ezreal. Ezreala robicie AD. Ja Ezreala nigdy nie zrobiłem AD, zawsze robię go AP. I to jest to. I ktoś gra moim buildem? Nie, ja SAP jedzie z AD.
Logiczne.
Tak to jest.
Logiczne, że mety ustawiają ludzie stopki, no to nie jest żadna nowość. Tristana pod AP jest dobra, ma dobre przeliczniki. No i jest pierwszy First Blood dla...
O, cio! Pierwsza krew dla Qirexa, to było bardzo, bardzo ładny ult na Ignite.
Tak, troszkę tutaj Malzahar jakby przysnął, bo nie zauważył swojego życia. Qirex złapał go na ulcie, rzucił od razu Ignite na wszelki wypadek, jeszcze dokończył swoje dzieło z Q. Czy ty, Qirex, nie robisz jakiegoś błędu i nie zginiesz przypadkiem od... Nie, nie zginiesz.
Nie, nie zginie, jeszcze się przy okazji leczył.
Okej.
Dobrze, jest executed. Okej, Murzyn, Piotrek, pozdrowisz mnie. Tak, pozdrawiam cię.
Warwick Witsend, Burki, były Merkurki, no i ten Vampirik. Po stronie Malzahara kupił, zraszował Rylaya. Jeszcze tutaj poszło Malady, matko, Malady na Warwicka. Ach, ten Qirex.
Ja wiem, co on będzie robił.
<laughs>
On robi to, co zawsze na mnie.
Aha, aha.
Patrz, teraz Kazik będzie na niego budował HP, no nie? Widzisz, tutaj już jest lajka i postara się robić Ra.
No, Roda, Roda. Mhm.
I na pewno będzie robił jakieś armory. Qirex robi niektóre postacie tak, że są AD, ale walą magic damage.
Mhm.
To jest taki mały mindfuck.
Okej.
No zobaczymy. I tutaj dostałem jakąś, czy istnieje najlepszy jungler? <laughs> Najlepszy jungler to jest, zależy od mety, no. Kiedy topka będzie grała jakimś junglerem, wtedy on zostanie uznany za najlepszego junglera. Dla mnie...
Nautilus.
No, na przykład. Nie, no każdy Teraz można junglować praktycznie każdym.
4 Cezaki op ganki.
Naprawdę. To jest tak...
Na przykład Evelynn, teraz jest remake Evelynn i Flick oczywiście czym idzie w Evelynn? Do dżungli.
No, a gdzie ma iść? Ja się nie dziwię.
No na pewno.
Nie widziałem Sorakę w dżungli 20 minuta 0:20. No to ja grałem z Heimerem. Wykarował mi grę w dżungli Heimer. To zależy. Najlepszy dżungler to Adajana.
Ile będzie gier z widzami? 2, 3, ewentualnie 10. Nie wiem, to zależy. Ja jedną mogę zagrać.
No i mamy kolejnego...
Właśnie.
O, tak, <laughs> nie, Qirex. Nie dał się tutaj.
Qirex go zabije, tak. To jest...
Tak, to jest potęga Warwicka.
To było pewne.
Tak jak mówiłem, on będzie miał tutaj strasznie ciężko w tym lejcie.
Widzisz, co zrobił właśnie z Magic Damage, jakby robił się po prostu tak cover Adeno, nie?
Zdecydowanie tutaj mu pomogły mu.
To na pewno by go nie zabił.
Te merki mu tutaj pomogły, plus tego Wizarda, to jest, zobacz, to jest aż 124 Magic Resista.
Też, też.
Dużo.
Widzisz, że co robi Malzahar? Właśnie robi błąd, składa armory. Składa armory, które mu w niczym nie pomogą, czyli to jest waste golda.
Zobaczymy jeszcze, nie ten.
Okej, Nautilus najlepszy ganking jungler, Mundo najlepszy speed jungler, mniej więcej wszyscy stop się zgadzają, top lista Elementsa, Oddon czasami się wypowiada i tak dalej.
Kto dać?
A co do Ocelota, to powoli nie gracz, tylko medialny typ, gdzie Ocelot tam pieniądze. Jak nie odnosi sukcesu z drużyną, to wyrzuca kolejnych członków. Ostatnio wyleciało SK Gaming dwóch graczy. Candy Panda, najlepsza dekery i nasz polski dżungler Dead Ryan. Powód: Ocelot się rządzi strasznie. Przedwczoraj Dead Ryan i Candy Panda pod banderą Mouse Sports pokonali 2v1 Ocelotowi żal. Dupę ściskał, że tak powiem. Tak, Ocelot, no... Ocelota nieźle reklamuje Elo Hellnet i ogólnie cały Riot.
Wydaje... Nie, wiesz co, ja ogólnie jeśli chodzi o e-sport lolowy, to ja nie wykraczam poza tym te streamy, także ja w ogóle się tym e-sportem nie interesuję. Mam ważniejsze rzeczy do roboty. Ocelot zawsze się wydawał taki bardziej... Ocelot strasznie się wydawał taki bardziej medialny koleś, ciągnęło go do kamery, zachowywał się czasami głupio, krzyczy jak pamiętny pan R z polskiego YouTube'a, jak wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. No ale no tak, no.
W każdym razie wiem, że zarabia kokosy na tym streamach i nie dziwię się, jeśli robi to głównie dla pieniążków z tego. Także jeśli tutaj chodzi, no to każdy jest, szczerze to powiem ci, że każdy, kto streamuje z tej topki, jest medialny i każdy leci na pieniążki, bo tutaj lecą takie pieniądze, takie stawki.
O cicho, Qirex ultuje Kazika.
Mhm. I znowu to samo.
Zadaje mu niesamowity damage. Oj, nie fajnie, pakował się pod turet.
I
Bariera Ignite, czy przeżyje?
jest bariera. Nie, zginie.
Apteczkę weźmie?
Wpadnie na apteczkę. Jest!
Wziął apteczkę, przeżył, przeżył, ładnie.
W ostatniej sekundzie. Dajcie spokój, w ostatniej sekundzie.
Brawo, Qirex.
Mhm.
Brawo.
Okej, ale było blisko, żeby zabił tego Malzahara, jednak tutaj ładnie wyczaił go z tym ultem. No, także znasz każde counterpiki. Counter przez... O, czy ja znam każde counterpiki? No, jak się gra w tą grę, to się zna, no. Poza tym jest pełno stron, które pomagają ci, jeśli nie wiesz, kogo counterpicknąć w challenge'u.
Na Elo masz tą zakładkę Champions, klikasz na Championa i jest pokazane, który champion jest silny przeciwko komu, a słaby przeciwko czemu.
Mhm.
Tylko tam jest jeden taki wał z Evelynn, bo Evelynn jest słaba przeciwko Evelynn. O, ale to było głupie, Ignite Q i...
A tak, Warwick ma to E, nie? Który strasznie go przyspiesza, on jest strasznie mobilny, staje się strasznie mobilny.
Kazik kupuje lodowe serce. Qirex się zabije.
Pusznie.
Puszując jeszcze tareta.
Nie, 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 nie pusznie. No, zabił się.
Pusznie, ale dobrze jest, dobra.
Okej.
Ciekawe, co on teraz kupi. Jak myślisz, kupi rezisty?
Nie mam pojęcia, szczerze wątpię, to jest Qirex.
Jeszcze, jakby kupił jeszcze więcej, bo Malzahar trochę z tej swojej trucizny troszkę mu tam bije.
Malefic damage. Boże, Malefic damage.
Wotę kupił. <laughs>
Malefic ten... Wotę? Na Warwicka?
Tak, wotę. Wotę i Rapid Crystal.
Ale by go Bartek zjechał.
Co?
<laughs> Bartek by go zjechał.
No.
Nasz Bartek nienawidzi woty.
Czemu? Wota to jest dobra postać, <laughs> ja mówię. Item.
No.
To.
Nie na Warwicka. No ale w sumie Qirex słynie z tego, że on takie troll buildy robi. Nie ma co się dziwić. Okej. Powiesz mi, Piotrek, ile jest ludzi na streamie? Tak z czystej ciekawości.
63, proszę cię.
Aha, okej, to fajnie.
Czytanie na stronie kto kogo kontruje jest bez sensu, bo to zakłada, że obaj gracze znają matchup. Jeśli nie wiedziałeś, że ktoś jest kontrą na przeciwnika, to nie zagrasz tak, żeby go skontrować. Kiedyś grałem LeBlanką na Kassadina i nie wiedziałem, że Kassadin jest kontrą na LeBlanc. I wtedy go zabijałem, ale się dowiedziałem już nie mogę zabić Kassadina. Tutaj przerywając moją wypowiedź, Qirex znowu zabija Kazika, ultował go, poszedł w niego Ignite, Kazik bierze apteczkę, ultuje go w swojej plamce.
Matko, jak on go ciśnie. <laughs> Jeszcze taki rozpaczliwy ultimate na koniec, ale nic mu to nie dało.
Ciekawe co... Takie wołanie nie bij, Plox, no.
<laughs>
Ej, też macie...
Mówisz, że się tak dobrze zrozumiałem, że się nie opłaca patrzeć na counterpicki, bo jak ktoś nie wie, że dana champion jest jakiś counterpickiem na daną...
Tak, bo jak ktoś nie wie, że ten... Jak ktoś już z reguły nie wie, że ktoś counterpikuje, nie?
Nie umie.
To przeczytając tego, też na pewno nie będzie counterpikować.
No, coś w tym jest, no. Oczywiście, biorąc...
Właśnie, tak samo pamiętasz jak graliśmy normala, jak mi powiedziałeś, że Sona nie kontruje Alistara, no nie?
Mhm.
Ja tego Alistara jechałem sam razem z AD Carry, moją Soną z moim buildem.
Kiedy ja ci mówiłem, że Sona nie kontroluje Listera? W ogóle co to?
A dawno temu, dawno temu tak mówiłem.
W ogóle co <laughs> to za jakiś bullshit? No dobrze, nieważne. No wiesz, wydaje mi się, że jeśli ktoś nie umie grać daną postacią, a z takiego na przykład Elohela wynika, że dana postać jest kontrą na daną postać, to mimo wszystko i tak ja bym jej nie piknął, jeśli nie umiałbym na przykład jakimś, nie wiem, grać powiedzmy Ryzem na Cassiopeję. Jakbym nie umiał grać Cassiopeją, a miałbym Ryza, to bym jej nie brał.
No ja Cassiopeia umiem grać. Tutaj Kazik próbuje coś próbuje zadać damage Qirexowi.
No, ja nie umiem grać Cassiopeją kompletnie. Tak, no i mu to wychodzi.
A on dzięki tej wocie jednak się leczy po te 273.
Mhm.
Tutaj apteczkę jeszcze.
Poszło ulti, Ignite.
Ulti, Ignite.
Zobaczymy, czy on teraz będzie go chase'ował, prawdopodobnie. Tak, nie, zabiję go bez problemu.
Zabiję go. Tak. 5-0. To jest praktycznie GG, to była walka jednostronna.
Aha.
Już z początku, no nie, na początku Kazik troszkę miał jeszcze jakieś szanse, ale no to jest Qirex, on swoimi dziwnymi buildami wygrywa gry.
Mhm. No, także tak jak mówię, tutaj...
I tak w ogóle Pager, wiesz kto jest moim zdaniem najlepszą kontrą na Kassadina? Soraka, niszczy go jak chce. Kasa podchodzi do minionów, Science, QQQ i auto atak tego.
A to powiem ci, że dla mnie najlepszą kontrą na Kassadina jest Goddammit Ryze. Mi się tak fajnie gra Ryzem, jak mam Kassadina przeciwko.
Nie, powiecie co, ja wam powiem, co jest najlepszą kontrą na Kassadina. Ban.
<laughs> Tak.
To jest najlepsza kontra.
Ale nigdy nie zapomnę. Nigdy nie zapomnę, jak mnie zjechał Zielan, jak grałem Ryzem. Ty, chyba go zabiję.
Patrz, co Qirex robi.
No. Jeszcze tę barierę użył. A! Ten Wolin go zje. Ten Wolin go zje. O! Jeszcze ulti?
Nie, ultuje, jeszcze zrobi.
Jejku, znowu to ulti? Ile on ma cooldown? Jejku.
O.
Już muszę zobaczyć. 70.
Okej, GG 6-0.
Okej, jest GG. Ładna gra, podobała mi się. Jednostronna, ale ładna. Dziękuję. <laughs>